Zadanie dziesiąte. Dany jest ciąg opisany wzorem an to się równa 3 piąte n plus 3. Sprawdź, czy ciąg jest arytmetyczny. Z definicji ciągu arytmetycznego wynika, że aby dany ciąg był ciągiem arytmetycznym, to jego różnica musi być stała. A żeby wyznaczyć różnicę, to musimy od kolejnego wyrazu tego ciągu odjąć jego poprzedni wyraz. Czyli musimy sprawdzić, jaka jest różnica danego ciągu, żeby móc ocenić, czy on jest arytmetyczny. Czyli musimy tutaj skorzystać z tego wzoru na różnicę ciągu arytmetycznego. AN mamy, musimy wyznaczyć AN plus 1, czyli pod AN podstawiamy n plus 1, dlatego tutaj uzyskujemy AN plus 1, które jest równe 3 piąte razy n plus 1, no i do całości dodajemy jeszcze 3. Teraz zawartość nawiasu musimy wymnożyć przez 3 piąte i otrzymujemy tutaj 3 piąte n, dodać 3 piąte, dodać 3, czyli kolejny wyraz tego ciągu, on jest równy 3 piąte n dodać 3 całe i 3 piąte. I teraz musimy wyznaczyć różnicę tego ciągu, czyli po prostu podstawiam odpowiednie wartości liczbowe do tego wzoru. Czyli otrzymuję tutaj r, które jest równe 3 piąte n, dodać 3 całe i 3 piąte, odjąć an, czyli odjąć to. Zapisuję tą wartość w nawiasie, czyli tutaj będziemy mieli 3 piąte n dodać 3, czyli całość jest równa 3 piąte n dodać 3 całe i 3 piąte, odjąć 3 piąte n i odjąć 3. I zwróć uwagę, że tutaj 3 piąte n redukują nam się do zera. No i teraz ja muszę dokonać redukcji wyrazów podobnych, jeżeli chodzi o te wyrazy wolne. Czyli tutaj otrzymuję 3 całe i 3 piąte odjąć 3, co w rezultacie daje mi 3 piąte. Oznacza to, że r ma wartość dokładnie 3 piąte. I r tutaj jest wartością stałą, czyli niezależnie od n, czyli niezależnie od wyrazu tego ciągu, r zawsze będzie miało wartość 3 piąte, czyli jest spełniony ten warunek, że r jest wartością stałą, co oznacza, że ciąg, który jest opisany tym wzorem, jest ciągiem arytmetycznym.